Stańmy do walki raz jeszcze. Świat potrzebuje bohaterów, nie możemy odmówić. Jesteście ze mną?
Cześć moi drodzy, zapraszam na podsumowanie tanków. Na pierwszy rzut bierzemy sobie wieprzaka. Już mamy zabójstwo Fary, ale moi drodzy, co do wieprzaka i co do grania nim, o, odpalenie ulty, obejście dokładnie. Tak, udało się. Co do wieprzaka mogę powiedzieć jedno, że wieprzakiem grało się bardzo dobrze. Wieprz to postać, którą trzeba naprawdę skupić się na tym, aby trafiać hakiem, bo połowa akcji no, pseudoofensywnych, tak, w jego wypadku, polega na tym, że zadajemy nie to, że obrażenia, tylko przyciągamy do siebie postać z hakiem. To ściągnięcie po prostu żołnierza w tamtej rundzie i to ponowne naprawdę poprawiło mi humor, bo to działo się prawie po sobie. No ale tak jak widzicie, da się ściągnąć prawie wszystkich. Fara. No tutaj mamy walkę z złomiarzem, ale tak jak widzicie, popełniłem błąd, stanąłem na jego bombach, ale spójrzcie tutaj, już drugi raz tego błędu nie popełniłem, no człowiek uczy się szybko na błędach. Lucio, moi drodzy, miał ciężką przeprawę w tej partii ze mną, bo naprawdę gnębiłem go, męczyłem i starałem się o to, aby jak najczęściej go zabijać. I mimo tego, że wieprzakiem tutaj graliśmy 3 rundy, czyli nie wygraliśmy tego od razu na starcie, to muszę powiedzieć wam, że bawiłem się znakomicie i do wieprzaka będę wracał. Na pewno znajdzie się gdzieś w środku stawki moich tanków. O, widzicie, w miarę sensownie użyta ulta, bodajże 3 postacie zabite, no trzecia poprawiona. No ale no mniejsza o to, no udało się. Fajnie użyta ulta, jakiś tam sukces dla drużyny był i tak jak mówię, oni zdobyli tutaj ten punkt, więc no nie udało się tak idealnie, jak chciałem. Jeszcze co do nagrania, którego tutaj mamy, moi drodzy, gdzieś tam może wam ta moja kamerka poprzednia prześmigiwać w tle, gdyż była ustawiana różnie, ale miejcie to na uwagę, gdyż te nagrania były wtedy montowane na, jak to się mówi, na różnych ustawieniach, a teraz, jak to się mówi, domontowuję tutaj wam tak zwaną pospolicie nakładkę. No ale teraz bawmy się żniwiarzem, widziałem żniwiarza i mówię żniwiarz, wieprzem dalej na Ilios. Ta plansza jest dosyć trudna, ale pod względem zdobywania punktu, o, epic, po prostu ściągnięcie chyba na maksymalnym zasięgu haka. 30 metrów? Nie, 20 metrów chyba było zasięgu haka. No to dalej nie mógł stać. No i jeszcze tutaj zabicie ulti, no. To jest cały wieprz. Tak to wygląda. Zabijamy, bo ściągamy hakiem. Trzymamy się na punkcie, bo mamy 600 punktów życia. Proste? Proste. Spójrzcie, że czasami ulti to tylko i wyłącznie wypychanie przeciwników z punktu. I o to w tym chodziło. Tak? Moi drodzy, Reinhardt. Reinhardt był postacią dla mnie najtrudniejszą. Ktoś może z was się zaśmiać. Ej, to stary, to jest prawie dwa klawisze naokoło. Nie no, się tak nie dało. Akurat byłem chyba stworzony do bardziej trudnych postaci, chociaż może i nie panowałem nad tym, jak używać tarczy. Ale najważniejsze było to, że sprawdzałem się akurat w tej planszy Reinhardem i te zagrania, które wam tu pokazuję, starałem się pokazać używanie trochę tarczy. No ale zarazem i używanie tych zdolności, czyli szarży. Tu zginąłem, tak, przyznaję się. No i tutaj, no między innymi szarża ładnie na Bastiona. Ale muszę przyznać, że chyba Reinharda będę wybierał najrzadziej z tanków. No, szanuję go, lubię go, naprawdę to jest postać, bez której czasami drużyna nie pójdzie. I biorę ją tylko wtedy, jak naprawdę potrzebujemy takiego tanka. Ale mi się gra nim troszkę ciężko, no to tak wiecie, no jeden jest stworzony do Smugi, do Genjiego, drugi do Reinharda, a ja na przykład ani do tego, ani do tego zostają mi inne tanki. Po prostu nie. Moi drodzy, trzecia postać to Zarya. Rosyjska dziewoja, tak jak ją nazwałem w filmikach, moi drodzy, i tutaj mamy naprawdę spory potencjał w tej dziewoi. No zobaczcie, zadawane obrażenia są duże. Wspiera do tego drużynę tarczami. Nie dość, że drużynę, to jeszcze potrafi siebie. Tarcza trwa krótko, ale jak traficie w moment, no to jest super, tak? Spójrzcie na to, że nie dość, że strzela, to jeszcze tym promieniem osłabia. Jest spoko, jak będziecie celować na przykład w medyku. Proszę, ulti. Rzucone. No, nieużyte idealnie, bo zawsze do ulti Zari ona sama ich nie zabije, tak? To jest mało. Ale zawsze na pewno to ulti spowoduje, że ściągniecie przeciwników jeden punkt. I być może, jak gracie na drużynowo, być może wtedy ktoś z drużyny odpali swoje ulti, na przykład Pharah, na przykład d.Va i zabijecie. Ale moi drodzy, przejdźmy dalej. Zario będę grał, Zario lubię grać. Zaria zresztą na sportowych jakichś arenach, czy tam potyczkach, które zostały jak na razie publikowane na Twitchu, jest wybierana dosyć często. Dlatego, że z Reinhardem współpracuje znakomicie, a Reinhardt jest prawie drugim tankiem. Widzicie, tutaj przeszliśmy, zaczynaliśmy zdobywać następne punkty, no ale tak jak widzicie, no nie było łatwo. Działo się cały czas. Zabójstwa pojedyncze, zabójstwa dłuższe, no ale co najważniejsze, punkt został akurat w tym wypadku nie zdobyty. W następnej planszy został obroniony perfekcyjnie. Mimo tego, że ta ulti była ładna i brakowało tylko Phary, naprawdę. I jeden ostrzał mielibyśmy pozamiatane. Tak, i mówię o tej kamerze, ona pewnie wystaje wam ponad mnie w tym momencie. No ale dobra, przejdźmy dalej, moi drodzy. Bawmy się Overwatchem.
Postać d.Va. I ona ląduje chyba na pierwszym miejscu moich postaci. Słuchajcie teraz najważniejszej rzeczy. Filmik montowany przeze mnie tutaj jest montowany przed update'em. Pokazuję wam jeszcze przed update'em, czyli wszystkie rzeczy, które macie tutaj związane z tarczą i ulti, bo te dwie rzeczy najbardziej się zmieniły w d.Vie, są związane jeszcze z brakiem patcha. A wtedy mi się wydawało, że d.Va i tak jest mocna. Dostała swoją, jak to się mówi, swojego buffa i jest jeszcze mocniejsza. Tutaj naprawdę udało się ugrać kilka fajnych zagrań. Zresztą zobaczycie to za chwilę. Ogólnie podsumowując, po tych nowych zmianach, gdzie już grałem d.Vą i puszczałem wam nagranie, naprawdę jest to postać, którą będę wybierał. Tutaj w dziwny sposób się ta łaska zablokowała. Chciała bidna pójść tam do przodu, ale no sorry. Tak, bo szukała tak zwanej wiązki przyciągania do innego bohatera. Tutaj już rzuciłem ulti. No, d.Va naprawdę jest na propsie. To jest pierwszy tank, którego będę wybierał, jeżeli będę potrzebował ofensywnego tanka. Tu podejmę jednak może wyzwanie, ktoś powie, nie, ona ekranami będzie pomagała bardzo dużo teraz. Nie. Moi drodzy, jej ekrany są chwilowe. To nie jest tarcza Reinhardta. Nie, nie. To nie jest postać, która zablokuje obrażenia tak bardzo. Ona ma być trochę ofensywna, ale też pilnować tyłów. Idealnie sprawdzi się wam na wózkach. Według mnie. Idealnie sprawdzi się na przykład przy koordynowanej obronie punktu. Więc, no sorry, no. Są miejsca, gdzie d.Va nie da rady i są miejsca, gdzie jednak będzie się sprawdzała. Zawsze będzie się sprawdzała wtedy, kiedy drużyna przeciwnika będzie w kupie, bo użycie ulti wtedy spowoduje, o, da się skrócić, jakbyście nie wiedzieli na Voltskaja, pewnie już wiecie. No i, no, d.Vą udało się zagrać dużo. Dużo zabić, dużo przeleczyć, dużo obejść przeciwników od prawej strony, od lewej, tutaj akurat na Vortskaja na drugim punkcie. No tu nie ma żadnego, jak to się mówi, żadnej dyskusji. d.Va jest według mnie najlepszym tankiem, chociaż niektórzy powiedzą, sorry, sorry, no co ty mówisz, no jeszcze jest Zarya, jeszcze jest Reinhardt. Tak, Reinhardtem nie gram, Zarya uznaję jako postać bardzo dobra, no ale o, no widzicie, gasi się ulti nawet. Likwiduje medyka bardzo szybko. Widzicie, gdzie jest medyk, likwidujemy go, tak? No medyk, postać wspierająca, niektórzy by się wspierali. Likwidujecie snajperów, gdzie stoją. No i co? No i puszczacie ulti. I dobijacie ich pistoletem w razie co. Proste? Proste. Tylko grać. Tylko grać i się bawić, bo d.Va, moi drodzy, jest naprawdę sensowną postacią i ląduje na moim, już mówiłem już kilka razy, numerze 1. Obejście to na spokojnie do końca. O tak, i najlepsze zagranie. Tak, zdarzyło się. I to było tutaj na początku i przyznaję, fajne. Podobało mi się to zagranie. 4 postacie chyba zabite. W bardzo sensowny sposób.
No, wskrzeszenie poszło, tak? A i na sam koniec, moi drodzy, zostaje nam naukowiec, małpa i powiem, że gra mi się nim lepiej od Winstona. Przede wszystkim dlatego, że jego ulti pozwala naprawdę na niektórych planszach i na niektórych trybach zrobić furorę. Jeżeli jesteście jeszcze wspierani przez drużynę, o, lataj, to, moi drodzy, naprawdę, naprawdę porobicie temat. Dlatego, że no po prostu Winston jest postacią, która naprawdę będzie wspierała drużynę. Przede wszystkim swoją tarczą. Podlecicie, rzucicie tarczę, nawet te głupie 10 sekund, przepraszam, 5, które on tam ma, zrobi furorę. Naprawdę, obronicie. No tak jak tutaj, no nie wiedziałem, czy to obroni, czy nie. Nieważne, poszedłem zabijać. Winston zabija i to najważniejsze, on morduje. Tylko musicie trzymać się kontaktu i pilnować życia, bo jeżeli skupią się na was, no to tak jak widzicie, tutaj użyta ulti tak trochę chaotycznie. Ale celem było wypchnięcie przeciwnika z punktu, tak? Udało się? Sami to ocencie. Mi się wydaje, że trochę się udało, reszty nie dopracowaliśmy w tej planszy. I tak liczba zabójstw Winstonem jest całkiem fajna. To akurat było zwycięstwo, ale jeszcze były zapis planszy z ataku bodajże. Winstonem też się dobrze atakuje. A nie, obrony, przepraszam. No widzicie, no ścigamy Lucio, który no to nie za bardzo się fatyguje do uciekania przed nami. Wracamy potem na punkt, mamy tego Reinharda i dobijamy go znowu tym samym, co Lucio. Właśnie Reinhardt się chyba zamulił tutaj. No ale... No i znowu Lucio. I co? Włączamy ulti, odpychamy Lucio, bomba. O, tutaj tak, tutaj dostaliśmy przyspieszenie od bomby, ale no przede wszystkim no atakujemy. Staram się odepchnąć przeciwników. No i życie. Musimy przy Winstonie dbać o życie, bo jednak to jest postać, która czasami mi na przykład zdarzało się zapomnieć o tym, że mamy tyle a tyle punktów życia. Podsumowując już, bo zbliżamy się do końca naszego nagrania, na pewno na pierwszym miejscu d.va, w okolicach drugiego, trzeciego, o i najlepsze zagranie dla was, drugiego, trzeciego Zarya z Winstonem, na samym końcu bidny, moi drodzy, bidny Reinhardt, no i po środku jedyna zostająca nam postać. Okej.